Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Ładna Gwiazda i dzisiaj y, jest nowa seria, czyli Brawl Stars, tak? E, I może teraz intro!
Wina, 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 wina.
I powiesz, kiedy stop.
Wina, tak każda powie ci dziewczyna. Wina, chłopaku, to nie twoja wina.
Dobra, więc jeszcze przed odcinkiem chcę Wam powiedzieć, że ogłaszam konkurs. Ten konkurs jest, y, no ogólnie z Brawl Starsem, więc y, pierwsze co trzeba zrobić, to trzeba zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę pod tym filmem i napisać komentarz, biorę udział i losuję każdego, y, jedną osobę, a ta osoba dostanie mega boxa, czyli będzie y, doładowanie mm, klejnotów i wtedy y, ja otwieram oczywiście megaboxa. No i będzie może zadymiarz, może nie, i piszcie swoje niki. I to wszystko, pa! I dzisiaj na ten odcinek przyszedł ze mną gość specjalny i przywitaj się!
Cześć! Tu Elo pięć dwa trzy jeden Zaradka. Za chwilę...
Tak?
E, czekajcie, zmieniam właśnie e, u, nazwę kanału e, na Galaxy Gear jeden dwa cztery trzy pięć sześć jeden, a więc zapamiętajcie to, bo kurczę, będzie...
Z dużej litery pierwsze, a potem jest z małej, więc zapraszam Was na ten kanał. I dzisiaj będziemy sobie y, grać. I, i tutaj y, ja bym sobie chciała tego skinka, nie tego, tego kupić. Y, no, ale dzisiaj będę losować y, zadymiarzy i będę grała nimi w starcie. Cicho tam! W, sta- w starcie duo. Więc zapraszam Was na ten odcinek, a ja, a my widzimy się już, jak będzie koło fortuny. No. E, więc ja już jestem tutaj w, w kole fortuny i będę losowała pierwszego zadymiarza, e, którym będę grać grę solo. E, to znaczy w parze. I to jest... No nie, no to jest Colt, a ja go nie cierpię. Dobra, Elo, mów coś, bo nie chcę się mówić. No, mów coś.
Ja też nie cierpię Colta, bo miałam kiedyś ten... No. Miałam kiedyś Brawl Starsa, ale odinstalowałam, bo miałam za mało miejsca.
Dobra, to tutaj Elo coś tam pięć dwa zero gada tutaj. Ja już gram, a tutaj jak, tam Jagoda gra. Nie gra, tylko mówi, więc Jagoda, dawaj mów coś.
Nie mów po mi po imieniu.
Ale to jest jej przybrane imię, taka jego, jej ksywka przecież, nie pamiętasz?
Nie dawaj mi Vera.
Upsi.
A ty mi Jagoda, a ja nie mam na imię Jagoda, tylko Vera.
Dobra. No co, ja tak lubię. Dobra, przegraliśmy pierwszą grę niestety, więc teraz...
Bo ja tak nie lubię. Ja e, instaluję Brawl Starsa.
Aha, dobra. A ja idę teraz do koła fortuny. A ja, i jak Wera będziesz miała już tego Brawl Starsa, to powiedz, to cię przyjmę do znaj. Dobra, więc my losujemy i zaczynamy i to jest...
Dobra. Ja będę oczywiście pewnie najpierw szelkę.
Jest! Penny! No.
Penny?
To jest Penny, subcio.
Ja nie cierpię szelki.
Naprawdę, o Jezu. Ona jest najlepsza. Ja ją kocham. Dobra, Penny nam się wylosowała. O, mogę ją sobie ulepszyć, dlatego ją ulepszę na poziom piąty. A i jeszcze już w El Primo mam siódmy poziom i mam do niego gadżeta.
Kurczę, co masz?
No i on jest najlepszy, to ci tylko powiem.
Aha.
On przerzuca przeciwnika i raz było tak, że ja prawie bym zginęła i go przerzuciłam. O Jezu, prawie na środek mapy. Dobra, więc my zaczynamy grać.
Mm, a nie.
No ale ty, Jagoda, ta Wera, Wera, ta, no, no mi się zapomina, bo ona ma taką ksywkę u nas w szkole i dlatego.
Bo ja mam do... Tak. Bo lubię się ubierać.
No. Bo ona lubi się ubierać w jagodowe rzeczy, bo ona kocha ten owoc i dlatego.
A tak, chociaż też lubię malinki.
Chyba kocha, ale ja nie wiem. Oto Shelly miała plasterek, ale niestety znowu przegraliśmy.
Mam dopiero trzy.
Ja nie, ja, no ja lubię grać Penny, tylko na takie lepsze odległości. Na przykład ta mapa na Penny, no jest średnia, jest średnia, ale na Bulla, na Colta, na Shelly, na Jessie naprawdę jest fajna.
Aha, a ja mam dopiero czterdzieści cztery.
A, dobra, a mogę cię już przyjąć do znajomych?
Mm, mm, mm. Bo mi się jeszcze Brawl Stars ten.
Tutaj wszystkich.
I oczywiście to zapłam.
Dobra. Y, ale jak ty już, Werka, miałaś konto, to powinnaś go mieć, bo ja tak miałam. Y, dobra, więc teraz idziemy szybciutko.
A, no to ja wtedy miałam z moją ksywką.
No, więc teraz idziemy szybko y, do koła fortuny. Kurde.
I miałam po prostu jagodę, nie z małej literki.
No, bo wiecie, jagody ona kocha i dlatego. Dobra, co nam się wylosowało? Naprawdę, naprawdę, wy mnie nie szanujecie koło fortuny. Rico.
Co?
Rico.
Który to był Rico?
No, ja go nie cierpię.
A który to był Rico? Bo ja zapomniałam.
Taki, który strzela, strzela piłeczkami, takimi kolorowymi.
A, to ten.
Ja go nie cierpię. Ale bierzemy do niego z pięknego skina, który był za darmo. I wybierz. Idziemy na starcie, duo. Ciekawe, co teraz pójdzie. I na tą mapkę też jest fajny Rico. To też powiem, bo on jest naprawdę fajny na tą mapę. I Jessie też jest fajna. A najlepiej jak Jessie ma y, tego ul... tego...
Przepraszam.
A co?
Nie.
Jak ma ulta, y, nie ulta, tylko... No też ulta, jak daje tą wieżyczkę.
Mam dziewięćdziesiąt jeden już.
Mhm. I jak daje tą wieżyczkę i wtedy o, ją ulecza. O, i tutaj mamy grzybki, subcio. Się uleczymy troszkę.
Za chwilę razem w parze zagramy, co?
Tam... Dobra, tam jest El Primos. Tylko już nagramy drugi film, żeby już tam mieć kilka już filmów, bo dawno nie nagrywałam, miałam sporą przerwę.
Primo.
Czemu? Bo, bo, bo w ogóle nie mogłam nagrywać, bo oczywiście telefon mi wpadł do kibla i no jakby no.
A wiesz, że ja też mam długą przerwę teraz?
Aha. Dobra, mam ulta, chociaż go nie cierpię.
Dobra, już otworzyłam Brawl Stars.
Ja mi...
Dobra, to już mi się...
Kurde, weźcie szczel. Dobra, szczeli się? O, jest, idealnie. Mam dziesięć power cubesów. Dobra, po...
Co to było? Bo ja zapomniałam.
Takie jak jesteś na duo albo na solo w takim tym, są takie zielone, zielone i z, tło zielone, a ogólnie to jest, a w środku jest taka strzała jakby, no wiem, że to nie strzała, ale no, taka żółta.
Aha.
Kurde, jak ja go nie cierpię.
No, ja jestem na próbnym, jestem na próbnym.
Kurde, Rosa, o nie, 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 ja zginę, ja to, to jest pewne. A nie, nie zginęłam. Uuu, pierwsze miejsce, subcio.
O, ja kiedyś tak miałam, wiesz.
Chociaż nie cierpię grać Rickiem, ale mam pierwsze miejsce, subcio. O, i akurat zaliczyłam ten karnet jeden. Nie wiem, jak to się nazywa, ale no.
Dobra, yy, i myślę, że sobie, yy, no i otworzymy, a nie, weźmiemy, weźmiemy, tak, tak, weźmiemy punkty mocy i oczywiście, to jest, gdzie jest najważniejsze dać te punkty mocy, to chyba każdy wie, do B, bo ja ją kocham grać, kocham.
Ja muszę to próbne zrobić naj... Ja to...
I Piper też kocham grać, to jest najlepsze, tak. I miałam Megaboxa tu i
A jak da się przeminąć ten?
da się, chyba da się, chyba raczej tak.
Da się...
Dobra. Yy, I ben, i właśnie yy, czekam, aż żeby odblokować Bu, bo on naprawdę, on jest fajny. Dobra, i ten film będzie trwał piętnaście minut, a potem zagramy z Werką. Yy, I będziemy to samo robić. Ja będę losowała dla niej i dla siebie. Dobra, yy, tylko najważniejsze, czy ona ma to.
Ale ja na razie mam szelkę.
Aha, tylko.
Hmm, chyba, że to jest samo konto, co miałam.
Ja, a jak masz to próbne, to czyli nie.
A nie.
Jak masz próbne, to nie.
Czekaj no.
Dobra.
No to się nazywam Vera jeden.
Dobra. Ale za chwilę jej szukamy. Ale najpierw idziemy oczywiście yy, zakręcić kołem fortuny.
Jest e, z małej litery Vera jeden, dobra?
Dobra. No poczekaj chwilę, bo ja tutaj kręcę.
O.
I co B? Subcio! B, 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 B. Wyszło nam B, więc subcio. Naprawdę. Chyba trochę za, za dużo używam subcio słowa. No ale o.
No, może sobie zrób challenge. Nie mówmy, nie mu, e, spróbuj nie powiedzieć subcio. <laughs>
No, a i nawet nie zauważyłam, że nazywam się J J K Dodge, bo tak sobie się nazwałam, bo ogólnie nie, nie miałam, na, nie miałam, miałam, miałam taką głupią nazwę. No i teraz wzięłam J J, J J K Dodge, ale mam zamiar zmienić na tutaj ładną gwiazdę, tylko na ładną gwiazdę. Tak. I bierzemy B. Tutaj B na szóstej mocy. Za chwilę może będzie odblokowany gadżet. I oczywiście bierzemy tą fajną B yy, w yy, pszczółki.
Ja na razie wygrywam, powiem tak. Moja drużyna wygrywa, nie?
A, bo ty masz te okropne zbiory klejnotów. O Jezu.
Tak, ja mam...
Ja ich nie cierpię.
O nie!
Poczekaj chwilę.
Czerwona zaraz wygra po prostu.
A ja najlepiej gram takimi na dystans szeroki, czyli B, Piper, Nani chyba też jest na taki szeroki dystans. Chociaż nie wiem.
O nie, nie wygrałam. No trudno.
Jackie! A! Jackie idzie! A! O Jezus Maria. Ale nie, ja ją pozabijam.
Nie, bo mi ciągle wyskakuje, żebym dała, nie?
Dobra, Jackie zabita. Mamy cztery power cubesy, nie można zginąć. A, Colt tam bije mnie. Tutaj Nita się odrodziła chyba. O Jezu, coś jest złego z internetem.
Tak, ja lubiłam kiedyś Nitę.
Nie. No i przez ten głupi internet przegrałam. Ale trzecie miejsce nie jest najgorzej. Dostałam plus dwa pucharki. Yy, jakbym odminusowała, to by była masakra. Czemu ja powiedziałam odminusowała? Dobra, jakbym, yy, jakbym straciła, to by było yy, gorzej. Ale trzecie miejsce też jest dobre. Halo, jesteś?
Aha.
Dobra, więc...
Tylko że ja się skupiam, wiesz?
Mhm. Dobra, więc roz, lo, losujemy, no. Dawaj, dawaj, dawaj. I jest to... Pam! O, super, Pam. Ja kocham grać Pam. Ona na blisko, na, dale, na daleko, czy jakoś tak się to mówi. Jest bardzo dobra. Możecie mnie poprawiać w komentarzach. I tutaj ogólnie na tą mapę to ona jest bardzo dobra. Ja ją kocham. Ona, ale szkoda, że, jej, że ją zmienili. Miała taki fajny odkurzacz, wszystko tak... Czy ja to dopiero zauważyłam, że ona tutaj ma wisiorek z plecaczkiem Jessie? Patrzcie. O Jezu, ja to, do, ja to dopiero teraz zauważyłam.
Nie ma. Bo ja mam ciągle, żeby grać w, jed... w, w zbiory klejnotów.
No, a ty musisz chwilę poczekać, bo o Jezu, ja mam już Dynamike'a, więc, więc no.
Jeszcze raz.
Musisz mieć trzydzieści pucharków, żeby zagrać w tą fajną duo.
Czekaj.
I wtedy cię m- mogę zaprosić. I w następnym odcinku będę z nią grała, czyli może jeszcze, chyba jak teraz to oglądacie, a teraz jest... Który?
dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem.
Nie, który? piętnastego czerwca to powinno jutro wyjść o... O której?
Nie wiem.
O... O... O, o Jezus, czemu ja mówię o? Yy, nie, nie o godzinie.
No o godzinie?
szesnastego czerwca, bo ja myślę, że to jutro będę wstawiać, albo dzisiaj, a następny film będzie dzisiaj. Jeden film będzie dzisiaj, więc no. Więc, więc zaczynajmy i chwila przerwy. Ale fajnie, mam Gale'a. Tylko on się coś nie rusza, ten głupek. Przepraszam, że na ciebie mówię. Ale ruszaj się, Gale'u. O, chyba ma słaby internet, ale ok. Mm. Gale, co ty robisz?
Kolta trzeba strzelać.
Gdzie on idzie? Dobra, ja idę w przeciwną stronę, bo on gdzieś idzie tam, gdzie nie ja. Tutaj są jakieś bitki.
El Primo na szóstym, a Penny na dziesiątym. Kurde, tutaj ktoś jest. Ja na trzecim jestem. Jezu. Jezu, El Primo na dziesiątym, on ma mnie na jednego strzała. Nie, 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 nie. O Jezu, Penny mnie atakuje na dziesiątym i ten. O, odrodził się. Gale, dawaj. Nie wiem, jak on ma Gale'a. Może sobie kupił tamto. Choć nie wiem.
Na razie u mnie jest remis. O, dobra. Wygrywa moja ro- e, rodzina.
Dobra, rąbiemy go i koniec tego El Primosa. Dobra, wow, aż ma, jestem teraz na piątym. Uhu, haha. E, dobra, szybko ciebie tutaj dajemy sobie uleczałkę, żeby go też trochę biła.
No nie, przegrał. No.
Ja się tutaj jeszcze troszkę uleczę. Mm, szkoda, że tak daleko to stawiam. Mm, dobra, bijemy, bo on ma zero power cube'ów.
Jezu, jak ja mam wyjść z...
No i wygraliśmy. dwanaście power cube'ów na koniec nam zostało. Jeszcze tam ten.
Ej, mm, ładna, ładna, ładna.
I pierwsze miejsce, więc...
A jak ja mam wyjść, bo mam ciągle zbiory klejnotów.
Yy, ale co ty chcesz?
No bo tu jest, aby odblokować pełną grę, przejść jedną rozgrywkę. Aha, ja mam wygrać, tak?
Tak, masz wygrać, bo jak nie wygrasz, to nie wy...
A moja drużyna ciągle przegrywa.
O Jezu, bo ty musisz ich walić, a nie coś tam robisz, co ja nie wiem gdzie.
Ale... No ale ja się kryję.
Dobra, poczekaj, bo robię opening skrzynki dużej. Dobra, otwieramy. Czary mary, hokus pokus. Coś niech nam... Aha, dobra. Dobra, osiem do Pamki i dwadzieścia jeden do Rosy i sto dziesięć klej- tych pieniążków. No i nawet dobrze, bo ja zbieram, żeby sobie szylkę ten i żeby mieć już gadżet ten. Aleluja i do przodu.
No wiesz,
Dobra, więc... Ym, więc teraz, teraz tutaj idziemy. Oj, co ja piszę?
Proszę, dokonam.
Ja coś piszę. Dobra, więc losujemy, żeby to było coś fajnego.
Jeszcze tego spróbuję.
Mm. O, o, mam wybierać Barley czy Poco. I wybieram Poco. Tak. Bo ja Barleyem nie umiem grać. Tak, niestety. Yy, ja w ogóle...
Jupi, na razie moja drużyna wygrywa, nie?
Ja sobie bez sensu kupiłam sobie tego skina i tak tym dynamitem nie umiem grać. I Barleyem. Jeszcze tutaj nie umiem takimi rzucanymi, czy na przykład kiełkiem. I a Crowem to ja w ogóle nie lubię. Tarą to ja lubię, tylko na innym koncie mam Tarę. A Mortis to dla mnie jest fajny do uciekania. <laughs> Chyba każdy wie? Chyba dla każdego jest fajny do uciekania. E, dobra, to co ja miałam?
Poko. Tak, chyba miałam Poko. Możecie tam, y, no jakby y, napisać.
M- Moja drużyna już wygra, bo mamy osiemnaście dia... Tych kle... Nie, już dwadzieścia mamy.
No, no to widzicie, wygra.
Ej, trzy, dwa.
Y, ja, za, ja tylko wygram tym Poko.
Koniec rozgrywki.
Wygrała, ma pucharki, subcio. Y, no i teraz, o, mam Broka. E, tutaj mm, trwa już film osiemnaście, dziewiętnaście znaczy i osiem minut.
Dobra, e, dodasz mnie do znajka?
Już, poczekaj, bo ja gram. Dobra, więc y, przejdziemy jeszcze tym pokiem, po, pokiem? Nie wiem, jak się mówi, ale tym Poko. Przejdziemy jeszcze tą rundkę i kończymy film i nagrywamy drugi z Werką.
No, ja sobie zagram jeszcze jedno w Klejnot.
Kurde, tam ten...
Chociaż to jest nudne, bo to jest... O no.
Ja tutaj mam uleczałkę, więc się uleczę. Uleczyłam nawet swojego prze...
I...
nie przeciwnika, tylko mojego tego.
V... V P mi się.
Dobra, zabiliśmy ten. Jesteśmy na siedmiu Power Cube'ach. Tutaj on próbuje być na większy... Dobra. Wygraliśmy. Ja chciałam jeszcze tą skrzynkę dobić, ale się nie dało, ale super, bo mamy pierwsze miejsce i dziewięć pucharków, więc wyjście i teraz Jagoda... Kurde. Czemu ja zawsze mówię na nią ten, bo, bo ja pamiętam ze szkoły, jeszcze teraz jest kwarantanna, że my na nią w ogóle mówimy cały czas. Dobra, Werka, y, pożegna się z widzami.
Bye, bye. Muszę skończyć tą rundkę i zagramy sobie razem.
Tak, i proszę was, proszę was, żeby potem filmem było tak z pięć łapek w górę, yy, no i zero w dół, ale jak komuś się nie podoba, to, to możecie dać łapki w dół. I usunęłam swoją piosenkę, bo jakoś ten...
A.
No było tam najwięcej łapek w górę, ale coś mi ona nie przemawiała do gustu. No ale jak wam się podobało...
Ale wiecie co? Subskrybujcie mój kanał też.
Nie, nie reklamuj się. Dobra, więc jak wam się po...
A zreklamowałam się, a czemu nie?
Nie, bo cię wyciszyłam.
Moje
Dobra, więc jak wam się podobał film, dajcie łapę w górę i suba, a jak wam się nie podobał, to łapkę w dół. I widzimy się za chwilkę na tym samym koncie i będzie to następny film i będę nagrywać teraz z Werką, więc się pożegnaj. I ile ma być pod tym filmem y, tych łapek w górę.
dwadzieścia.
Jezu, ja nawet tyle fanów nie mam.
Właśnie na mój... Y,
Dobra, nie, nie reklamuję się, więc jak wam się podoba film, dajcie łapkę w górę i suba. Pa, pa!